Patrzcie to. Przed tobą są trzy puszki napoju ekipa. Pod jedną jest stówka, za drugą masz
Co teraz? O kurwa! Nie widziałem! Ja pierdolę! Kurwa, co jest?
parę, a trzecia
Ja pierdolę! Ja myślałem, że to któraś z tych! Kurwa! W idealnej sekundzie zatrzymałem bez premedytacji! Ja pierdolę, co jest? Przysięgam, że nie było to z premedytacją! Ja pierdolę! Sorry, wjebałem się w szok, naprawdę, jakby. Przyjrzałem, bo się szokowałem. Kurwa, znowu wypadł! Co za... Koniec! Czemu ten cycek tak nieustannie wolności poszukuje? Co jest? Ci pisać, że ma zwisy, normalne cycki ma, no kurwa, no po prostu siedziała w takiej pozycji, że jej zwisał, no. Jak mi odpłynęła.